B B S, witam, witam, łobabem tego typu, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie kanał tego typu, wow. Dziękuję, dziękuję, że udostępniacie kanał, bardzo się cieszę, tego typu właśnie, wow. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu, słuchajcie widzowie. Słuchajcie, byliśmy w kinie dzisiaj i dlatego dzisiaj live'a nie, nie robię, bo dopiero wróciliśmy z kina. Idziemy sobie na taki mały spacer nocny tego typu. Słuchajcie, bo tak mówiłem wam od kilka dni, że jak wy nas olewacie, to ja też was będę olewał. Tego typu. Proste? Proste jak drut tego typu. Słuchajcie, to nie jest już moja wina, tylko jest kurwa wasza wina, że macie nas w dupie. Heh. Ale krótko. Czekajcie. A nie. Się coś wytrwało. Krótko trzymam was na łańcuchu, jak się mówi. No, słuchajcie. Sami o to się za, o to się prosiliście, to macie tego typu. Słuchajcie widzowie. Byliśmy na tym filmie Godzilla kontra King Kong. Fajny, fajny film, faktycznie ciekawy, trzymający napięcia. Bardzo fajny ten film. Polecam iść do kina tego typu. Właśnie. Przy okazji byliśmy w manufakturze, dużo ludzi właśnie z nami robiło zdjęcia tego typu. Pionę daliśmy. Widzicie widzowie, to jest właśnie, to jest szacunek, który wy nie umiecie doszanować naszej skład pracy, którą my dajemy wam. Są ludzie, którzy śmiechy robią, a są ludzie, którzy naprawdę podchodzą do nas poważnie. Ale wiecie, ja wam powiem tak szczerze. E, e, są osoby, są ludzie i osoby, którzy e, rozumieją sytuację, jaką kiedyś było, tego typu. Kiedyś to było kiedyś, teraz jest teraz, słuchajcie. Kiedyś ja też tam przeholowałem różnymi rzeczami, ale to już minęły i nie ma co roztrząsać, tylko iść do przodu. Słuchajcie. A wy, nie wiem, cofacie się do tamtych lat. Ja już tamte lata to już nie pamięć zostawiłem. Klucz wyjebałem.
I chuj mnie obchodzi tamte lata. Teraz się liczy. Słuchajcie. A wy tego nie możecie skumać tego wszystkiego, tylko podchodzicie jakoś kurwa chujowo dziwnie do nas. Wy w necie to się śmiejecie i inne rzeczy. W realnym życiu byście kurwa w twarz nam nie powiedzieli. Proste? Byście mieli cykorka. A dużo ludzi nas ma, ma fakturze właśnie łapało. Widzicie? Tylko i wy yy, taki ro, robicie tak z siebie kozaka przez internet. W realnym życiu to jesteście cisi. Tak cicho, cicho, bo się boję. A wy necie? Mocniej, ja pierdolę. Tylko chodzi o to, że was to gubi. Ja nie muszę być przy was, widzowie. Znać was. Wystarczy poobserwować was. No widzicie, to jest, to jest fakt. Ech, słuchajcie, no widzowie, wy jeszcze żyjecie tamtych lat. A teraz te lata znikły. Tak. Słuchajcie, no i dlatego śmieję się z was, że nie umiecie podejść do tematu poważnie. Pośmiechujki i inne rzeczy robicie, a, a sami macie też bardzo źle. Jeszcze gorzej niż my mieliśmy kilka lat temu. To jest właśnie to, że wy się śmiejecie się z kogoś, bo komuś się nie uda w życiu osiągnąć, a sami nie osiągnęliście tego celu, co byście chcieli. Właśnie. Ale dobra. Ja i tak będę wałkować i tak, i tak będziecie mieli w dupie. No, no miejcie dalej w dupie. Tylko odsuwam się wam teledysk, inne rzeczy. Płyta wam się odsunęła. Dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym będzie płyta. Wszystko wam się kurwa obsuwa. A przez kogo? Przez was kurwa. Nie przeze mnie, ani przez Kobrę. Tylko sami się nakręcacie. Tego typu. No ale cóż. Ja i tak po, przekażę wam i tak będziecie mieli to w chuj w dupie. Znam to. Ale powiem wam tak. W realnym życiu byście tak powiedzieli, co piszecie na komentarzach, wyzywając na donatach i na komentarzach. Żadne kurwa z was. Bo ma, macie cykorki.
Tak. I dlatego was porozkładałem was na łopatki. Wszystkim. Widzicie? To jest myślenie pozytywne. Jak was od środka rozprułem. Jak Kuba rozpruwacz, jak się mówi. Widzicie? Na chuj wpierdalacie się w komuś życie prywatne, jak wy w prywatnym życiu macie tak zjebane, że to jest poezja. Niektórzy siedzieli już w poprawczakach, w pakach, za jakieś kradzieże, rozbójki. Widzicie? Ja jestem cichy. Ja nie muszę tak szybko. Ja sobie poobserwuję was trochę, sobie pośledzę wasze wyczynki. Dowiem się co i jak, za co siedzieliście w poprawczaku, w pace, za jakie rzeczy. Niektórzy mają lepkie łapki, a niektórzy do bójki. No widzicie, to jest to, to jest fakt. No cóż, jak się mówi, nie myślicie główką, tylko dupą niektórzy. O, tego typu. Ale kończmy ten temat, bo to nie ma samo, nie ma sensu wałkować, jak wy i tak będziecie mieli to wyjebane. Proste w chuj. Ale tak mówię, w sprawie tego filmu to naprawdę idźcie sobie Godzilla kontra King Kong. Jest taki mieszany film, słuchajcie. Trochę mieszany ten film, ale no wciągająco, trzymające napięcie tego typu. Pozdrawiam was, przemyślcie sobie te fakty i dajcie sobie do, do zrozumienia, że z nas nie wychujacie. Tylko sami siebie, tego typu.